Nadszedł niestety, ale czas pożegnania. Dziękujemy serdecznie wszystkim wytrwałym, którzy przyszli, którzy nie boją się zamanifestować swojego niezadowolenia w stosunku do obecnej władzy. I tak trzymajmy, nie dajmy się zastraszyć, pamiętajcie, bo najgorszy to jest strach, wewnętrzny strach. Komunę przeżyliśmy i przeżyjemy tą postkomunę, bo to jest postkomuna, nie ma o czym mówić. Dobrze, no to tradycyjnie zakończymy naszą manifestację rotą. Do roty.